Raz, dwa, trzy. Siemanko, idziemy na kolejne solarobranko, ale tak naprawdę będzie to trzecia część filmów o cyklografii. Tak jak robiłem te eksperymenty moje cyklograficzne, yy, kilkudniowe, tak mam jeszcze jedną puszkę, która się tu kręci już kilka miesięcy, chyba pięć miesięcy się już kręci i stwierdziłem, że warto może już ją ściągnąć. No i jestem ciekawy, czy ta długi, ten długi czas ekspozycji plus kręcenie puszki stworzy jakiś ciekawszy efekt niż te kilkudniowe, które były. Często przychodziłem tutaj na mój ogródek sprawdzać, czy ta puszka działa, ponieważ no, jak deszcz padał, mógł tam do tego mechanizmu nalecieć, mogła do tego mechanizmu nalecieć woda i coś się tam stać. Na szczęście nic się nie stało, mechanizm działa do, do tej pory. I co, demontujemy puszeczkę. Puszka była skierowana idealnie na południe. Z tego co pamiętam, to pierwsze zdjęcie jednodniowe z tej puszki ustawiono na południe spowodowało powstawanie takiego, jak to, ja to nazwałem w filmiku, ptaszka, takiej wrony. Więc teraz analogicznie spodziewam się tutaj całego stada wron. <laughs> Ale tak naprawdę nie wiem, czego się spodziewać, zaraz otworzymy. Puszka obracała się dokładnie z prędkością jeden obrót na dwanaście godzin. No, czyli jak wskazówka od zegara, która wskazuje godziny. Teraz to, co tygryski lubią najbardziej. Wow, ale jest świder. Nie wiem, dlaczego takie śmieszne to powstało, ale, ale mi się to podoba. Taki świder wyszedł. Dlaczego taki powstał świder, a nie inny, nie mam zielonego pojęcia. Nie potrafię sobie tego wyobrazić, jak to tam się naświetlało. Ciekawe i oryginalne. Coś nowego. Tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie grali. Także już zagrali i wygląda to w ten sposób. I jeszcze pewnie powieszę gdzieś tą puszkę zakręconą yy, z tym mechanizmem. Chociaż ja wiem, tak, powieszę na, w innym kierunku, nie w południe, na południe, tylko powiedzmy na, na wschód albo na zachód. I ciekawe, jaki wtedy wyjdzie efekt. No dowiemy się za chwilkę, czyli za parę miesięcy. <laughs> W świecie solarygrafii chwilka to jest kilka miesięcy. Solarygrafia naprawdę uczy cierpliwości. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że zdjęcie Wam się podobało, tak i mnie się podobało. I dużo słońca. Cześć!